W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Na właściwą drogę skieruj mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosławcie mnie. Od wszelkiego złego, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowajcie mnie. Amen. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Witajcie, kochani, już w 10. dniu naszych rekolekcji. Myślę, że dobrze Wam idzie, że nie jesteście zmęczeni tą drogą, tylko że jesteście może bardziej zaciekawieni, bo przecież zadania, które na tej drodze dostajecie, stają się jak gdyby coraz, coraz ważniejsze, mają coraz większą wartość. Od wczoraj już wiecie, że jesteście zapraszani do tego, aby uczestniczyć w zbawianiu świata. Do tej pory te dni rekolekcji, które żeśmy przeżywali, one miały za zadanie pokazać nam istotę, jaką jest oddanie się Jezusowi przez Maryję. Pokazały nam te dni, że to, co jest najważniejsze, to jest relacja między mną a Maryją. Relacja, która ma być relacją mamy do dziecka i dziecka do mamy. Teraz kolejne dni naszych rekolekcji będą wyglądały, będą oparte już o konkretny akt poświęcenia się Jezusowi przez Maryję. Każdego dnia będziemy rozważać jedno zdanie z tego aktu, które później będziemy się oddawać Panu Bogu przez Maryję. I pierwsze zdanie, które właśnie dzisiaj będziemy, nad którym się dzisiaj pochylimy, brzmi: Maryjo, Matko Jezusa, Matko Kościoła i moja Matko, Królowo Polski i świata. To zdanie niejako nas wprowadza w obecność tej, do której się zwracamy. I słyszymy tutaj, że właśnie Maryja jest matką. I zobaczcie, jest to no, też takie wzruszające. Mnie osobiście to dotyka jakoś za serce, że Maryja jest tą, do której Bóg Ojciec miał niesamowite zaufanie, powierzając jej Jezusa, do której Jezus miał ogromne zaufanie, powierzając jej Kościół, czyniąc ją matką Kościoła, do której ja mam też mieć niesamowite zaufanie. Więc taka mama, której można zaufać, której można się powierzyć. Ale zobaczmy, że ta mama jest też królową Polski, królową świata. Jeżeli ona jest królową, to znaczy, że ona ma władzę.
Że Bóg podzielił się z nią władzą i że ona jest tą, która ma rządzić, czyli której mamy być posłuszni. I myślę, że jest to niesamowite, że w historii naszego narodu nasi przodkowie czcili Maryję właśnie jako królowę Polski i jej się oddali, w ten sposób zobowiązując się do tego, aby ją czcić, aby szerzyć właśnie jej cześć i aby być jej posłusznymi.
Maryja jest nazywana Matką Kościoła. To był szczególnie ulubiony tytuł Jana Pawła II. Również bardzo często odwoływał się do tego tytułu kardynał Stefan Wyszyński. Maryja, Matka Kościoła, ponieważ opiekuje się Kościołem od samego początku jego istnienia, czyli od momentu, kiedy Pan Jezus zwołał apostołów, aby po całym świecie głosili Ewangelię. Nasze rekolekcje, tak jak każde rekolekcje, one przeżywamy je w Kościele. To nie jest tylko nasze indywidualne zajęcie duchowe, ale jesteśmy otoczeni Kościołem, nie tylko tym widzialnym Kościołem, ludzi, którzy nam pomagają przeżyć te rekolekcje, ale jesteśmy otoczeni niewidzialnym Kościołem aniołów i świętych. Wchodząc w te rekolekcje, w ten drugi okres naszych rekolekcji, kiedy w sposób szczególny będziemy rozważali tajemnicę naszego oddania się Chrystusowi poprzez Maryję, dobrze, żebyśmy oddali się również całemu Kościołowi z takim dziecięcym zaufaniem, że wszyscy święci, wszyscy aniołowie właśnie w tym czasie 33 dni naszych rekolekcji w sposób szczególny nami się opiekują. Maryja jest matką Kościoła, ale również wszyscy inni apostołowie i święci z bardzo wielkimi emocjami przyglądają się temu, jak przeżywamy te rekolekcje. Jesteśmy dziećmi Kościoła, narodziliśmy się jako dzieci Kościoła we Chrzcie Świętym i dlatego z ufnością oddajemy się tym wielkim przewodnikom, aby oni poprzez swoje modlitwy wypraszali nam wszelkie potrzebne łaski do tego, abyśmy mogli te rekolekcje owocnie przeżyć. A szczególnie wstawia się za nami Maryja, Matka Kościoła.
Określenia i tytuły nadawane Matce Bożej. Jak czytamy w tytule dzisiejszego odcinka, Maryjo, Matko Jezusa, Matko Kościoła i moja Matko, Królowo Polski i świata. Jaka jest rola i istota tego typu określeń? Co one właściwie nam mają przekazać? Co znaczą? Są takie fragmenty w Słowie Bożym, do których podchodzimy tak, Nie wiadomo, co z nimi zrobić. No tak, no przeczytamy i najlepiej byśmy opuścili, nie komentowali, bo jak Pan Jezus mógł tak powiedzieć? I są oczywiście tacy, którzy z tego tekstu wyciągają te fragmenty i mówią, no właśnie. Przecież sam Pan Jezus nie zwracał uwagi na Matkę Bożą. Posłuchajcie tego fragmentu z Ewangelii Świętego Łukasza. Rozdział 11. Kiedy on to mówił, jakaś kobieta z tłumu krzyknęła do niego: Błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. A on powiedział: Błogosławieni raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Kobieta z tłumu krzyczy: błogosławione łono, które cię nosiło. No o kim mówi? Wiadomo, o kim mówi. A Pan Jezus mówi: błogosławieni raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Jak to odebrać? Jak to pokleić? Wiecie co? Ja sobie myślę tak. Wyobraźcie sobie pewną sytuację. Zbudowaliście statek międzyplanetarny. Od dziś można latać gdzie się chce. Ktoś chce zwiedzić Uran, lecicie na Uran, tylko wy macie taki statek. Udało się to w końcu komuś. I ludzie po prostu patrzą, podziwiają i mówią: wow, w końcu, w końcu możemy sobie latać po kosmosie. Jak po prostu na trasie Poznań-Radom. I teraz przychodzą, oglądają ten statek zbudowany przez was i ktoś krzyczy z tłumu: ale te naklejki są czadowe. Gdzieście dostali takie naklejki? Trochę byście się popukali w czoło, prawda? Ale na co ty zwracasz uwagę, człowieku? Na naklejki? Myśmy siedzieli 12 lat i budowali, skręcali, mierzyli. Sztab ludzi pracował nad tym, żeby wyliczyć, żeby ten statek wytrzymał. A ty na naklejki patrzysz? Myślę, że coś takiego właśnie tutaj się wydarzyło. Istotą Matki Bożej nie jest to, że fizycznie nosiła Pana Jezusa, że Go karmiła. To nie jest istota. Pan Jezus od razu idzie do centrum, mówi do tej kobiety: daj spokój. Do istoty, do centrum. Błogosławieni są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Dlatego Maryja jest błogosławiona, że tak słuchała Słowa Bożego, tak się zgodziła na Jego wolę. Wczoraj o tym gadaliśmy. Tak słuchała Boga, że Bóg się narodził. To jest istota. I Pan Jezus od razu do centrum, od razu do celu. Na co ty patrzysz, kobieto? Słuchaj Słowa Bożego i je zachowuj, jak Maryja. Ale co tu jeszcze mamy? Bo kiedy ta kobieta mówi o łonie i o piersiach, które karmiły Pana Jezusa, to znaczy, że mówi tylko o Maryi.
A Pan Jezus mówi, ty też tak możesz, chcesz? No to słuchaj Słowa Bożego i zachowuj je jak Maryja. Ty też tak możesz. Chcesz być błogosławiona? Chcesz być błogosławiony? Słuchaj Słowa Bożego i zachowuj je, nie oglądając się na nic dookoła.
Maryja ma wiele tytułów, którymi zwracamy się do niej, którymi zwraca się do niej Kościół. Dla mnie każdy z tych tytułów mówi coś o miłości Pana Boga. Jest taka piękna modlitwa, która zaczyna się od takich słów. Maryjo, jak dzieciątko Jezus oddaje się Twoim ramionom i przyjmuje całą czułość Twojego kochającego spojrzenia na mnie. I później: Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Dla mnie każdy tytuł Matki Bożej mówi coś o czułości Pana Boga, którą ma dla nas. Zobaczcie, Matka Jezusa. To, że Bóg, stając się człowiekiem, chciał być bezbronny, chciał mieć mamę, to mi mówi o czułości Boga, o Jego wrażliwości. To, że Bóg dał mi tą mamę, że nie zostawił jej dla siebie, chociaż ja na to nie zasłużyłem, chociaż nie potrafię jej kochać tak, jak ona na to zasługuje, to Bóg mi ją daje. To mi mówi o miłości Boga. Zobaczcie, Bóg chciał ją dać całemu Kościołowi. Kościół nazywa Maryję Matką Kościoła, czyli tak jakby cały Kościół jako wspólnota woła: Ty jesteś moją mamą. Ja chcę brać życie od Ciebie. Chcę być Twoim dzieckiem, chcę żyć jak dziecko, zachowywać się jak dziecko, wejść w to dziecięctwo wobec Ciebie, w które wszedł Pan Jezus. Królowa Polski, to jest niesamowita radość być w kraju, który uznał Maryję za swoją królową, królowo świata. Zobaczcie, my jak słyszymy, że ktoś ma być naszym królem, ma królować nad nami, to nam się kojarzy od razu czasami z jakimiś negatywnymi sytuacjami, z tym, że zostanie nam odebrana wolność, że będziemy do czegoś przymuszani. Natomiast dla mnie nie ma nic słodszego niż pomyśleć, że moja mama jest moją królową, że moja mama jest królową świata. Mówiłem wczoraj, mówiliśmy o tej misji, o tym ratowaniu dusz, o tym, żeby przyjąć to powołanie do pomagania. Zobacz, Maria to jest twoja mama, ale ta mama to jest królowa świata. I ty, oddając się jej, stajesz się jej dzieckiem, ale też stajesz się dzieckiem królowej. Czyli jesteś dziedzicem królestwa, bo Bóg wszystko, co miał nam do ofiarowania, złożył w niej.
Bo ona się na to cała otwarła. Dlatego dla mnie każdy tytuł Matki Bożej, którym ją nazywamy, mówi coś o czułości Boga, o miłości Boga i dlatego uwielbiam właśnie Maryję nazywać tymi różnymi tytułami, ponieważ wiem, że zawsze, kiedy to czynię, wysławiam jakąś miłość, jakąś cząstkę czułości Boga. I też Was zapraszam do tego, zapraszam Ciebie do tego, żeby odkrywać właśnie, że za tym wszystkim, kim jest Maryja dla nas i co Maryja robi dla nas, kryje się miłość Boga. To ona jest źródłem tego, kim Maryja jest, kim jest dla nas. Dzięki wielkie, kochani, za dzisiaj. Od jutra zaczynamy już konkrety. Będziemy mówić o konkretnych obszarach, które będziemy oddawać. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Niech Wam Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.